Start. Siema, siema, jestem Jogi i dzisiaj ktoś ze mną jest. Pokaż się, panie Lolku. Znowu się zaciąłeś w samochodzie? Dobra, chyba gdzieś poszedł, ale nie wiem, nieważne. Podobno jest... No tak, i nie wiem, jak o tym mogłem zapomnieć. Dobra, nieważne. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie dzwoneczka, jeśli wam się spodoba ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A teraz, jeśli chcecie więcej poza tym z panem Lolkiem odcineczków, to zostawcie 10 lub jedną łapkę w górę. I podobno jest jakiś nowy ten, jakiś nowa rzecz do obrabowania i tak wygląda. Nie wiem, czy już widzieliście, ale podobno takie coś jest. I to można obrabować, ale najpierw pojedziemy po helikopter. Poza tym nowa baza wojskowa jest, tam to usunęli i nie polecam nad nią podlatywać. No bo widzicie tamte działka? O, tamte? No to no one po prostu jak podlecisz tam, no to wtedy strzelają w ciebie. Proste, proste. W sumie nie wiem. Dobra, nieważne. Ojej, zamknięty bank, serio, no. O nie, bo tam to zaraz się zamknie. A nie, zaraz. Dobra, nie wiem. Pojeździmy sobie tutaj troszkę. Aż coś w końcu będzie otwarte. W sumie. Niestety, dlaczego nic nie ma nic otwarte? No, sami widzicie. No bo wiecie co... I świetnie, zablokowałem się. Och, Jezu, jak inaczej. Dobra, panie Lolku, chodź tu.
Dobra, wróciłem.
Panie Lolku, chodź tu.
Nagrywasz?
A no tak, bo my... No tak, bo my mieliśmy jechać w ten, przecież... Kurde, chyba policja.
Tą policję
Jakby.
No. No tak, bo mieliśmy ten, jechać po helikopter.
Ej!
Ej!
Czyli to ta policja to jest bank.
Ta policja to jest jakiś bank.
Nie rozumiem cię, ale...
Nagrywasz tego live'a? To odcinek,
Odcinek, Boże.
No, nagrywam odcinek teraz. A no tak, i się nie przedstawił. Panie Lolku? W sumie... No. Jak chcecie więcej odcinków z panem Lolkiem, nie wiem, czy to już mówiłem. No to mówiłem. Zostawcie jedną lub 10 łapek w górę, obojętne mi to ile, to będzie kolejny. Zgadzasz się?
Tak.
No. Więc widzicie. O, widzisz?
A ze mną to będzie pełno odcinków.
A to będzie pełno odcinków.
Co to jest?
To jest nowa rzecz do obrabowania. Widać, że pan Lolek tego jeszcze nie widział. I chodź szybko, wskakuj! Ała. Połamałem się. Panie Lolku, uważaj. Dobra, Lolek, uważaj na... No, nie możesz wejść na te czerwone, bo właśnie. Prosto on to zrobi.
To zginąłem.
Dobra, Lolek, chodź tu. Masz donata?
Nie.
No to już giniesz.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie, bo mi się odradza HP.
Bo mi się odradza HP.
No w sumie racja.
Bar.
Dobra, Lolek, chodź tu.
Co to?
No, takie coś, taka fajna zabaweczka. Nie, spadłem!
Strzeliła.
O jeny, ale farto to jest.
Tak jakby mnie jakaś strzała strzeliła.
No.
W ogóle myślałem, że to czerwona od razu. Ej, weź tam przy tej policji staj. Stój.
Mhm.
Tam. I teraz sobie lepiej wezmę donata. Bo i tak będę musiał. Albo.
Dobra, Lolek, jesteś tutaj, bo już tutaj jestem. O nie, uważajcie, bo to się zawala jakby coś. Dobra, wiesz co, nie czekam chyba na ciebie. Mogę iść, Lolek?
O, jestem.
Kosto!
Jestem.
Co jest? Wcześniej tego nie było tutaj. Kurde. Nice.
Mam takie pytanie, co ja tutaj mam teraz zrobić?
Nie wiem, ale mnie złapał.
K.
Aaaa.
To będzie zamknięto.
Kurde. Mały bobo.
Dobra, dobra, Lolek, ja jadę.
Nicole. Kurde,
Tak. Oj, uwaga, na deski! I w ogóle mam taki diament, który kosztuje aż... Nie wiem, ile za niego dostaję, bo ja to pierwszy raz... O tak, ten. Bo pamiętam, że kiedyś raz uciekałem stąd i nie zginąłem o dziwo, ale nigdy nie miałem tego diaksu tutaj.
Dlaczego Rafał dołączył?
Ale kto to jest Rafał? Lolek, kto to jest Rafał? Powiesz ty mi? 7000. Lolek, powiesz mi, kto to jest Rafał? Bo ja nie wiem. Chyba takie imię sobie po prostu wymyślił. Dobra, nieważne. A Lolek, gdzie jesteś? Bo tutaj na ciebie czekam, bo już sobie tutaj obrabowałem to. Więc gdzie jest?
Mnie złapali.
Serio? Szybko, dawajcie ludzie. Trzeba obrabować bank. A no tak. Jak chcecie więcej odcinków, tylko że z innej gry, to zapraszam. Zostawcie musi być 4 subskrypcje i dam wam inną grę. Rozumiecie to? Inną grę wam dam. Za 4 subskrypcje proszę bardzo. Ja wam to chętnie zrobię. Dobra, ale najpierw trzeba banki obrabowywać. Dobrze, teraz zobaczmy ile ten.
Ej, to przy banku.
Okej.
Jadę.
Dobra, dawaj O, super, jeszcze policji brakowało tu. Policja nam tutaj wlazła, no nie. Jeny, to dzbany. Czy oni na serio idą do policji? No właśnie.
Złapali ciebie.
Nie, jeszcze nie. Super, jeszcze jedna policja.
Może do nas złapią.
Policja! O nie.
Ją wywalili po prostu. A! Ty, o nie, bo ja zaraz zginę.
Przy banku.
Uważaj, bo tam możliwe, że będzie policja.
Nie ma.
Nie ma.
To może w budynku jest.
Nie jest helikopter za 100 tysięcy.
Nie wiem, jest
Kurde, 190 tysięcy. O, siema.
Siema.
No siema, Lolek, chodź tu. Lolek, chodź. Nie wnikaj, co to jest? W ogóle zobaczcie, jakie to jest wariackie. To jest jakiś normalnie wariat.
Ile to kosztowało?
Nie wiem. Co to jest? Lolek, powiedz tej...
A ty to ukradłeś?
Nie kupiłem, bo nie da się ukraść. Ła!
Za ile?
No nie Nie wiem, nie pamiętam.
Za ile to kupiłeś?
A co to jest za wariat? Rozumiecie to, widzicie? Widzowie, których nie mam chyba. Nie wiem, nieważne. Ej! Może ten helikopter będzie otwarty.
Za 45 tysięcy to kupiłeś.
Nie, co to jest za bilo? Szlak. Dobra, chodź szybko.
Daj mi kierować.
A co, kupiłeś?
Nie.
No to nie możesz.
A czekaj, tak, gdzie to kupię.
Nie opłaca się.
Tyle. Nie mam. O, zbieram na to.
Ej,
Ja na ten pijany samochód. Myk ja chcę jeździć.
A bo wiecie, to po prostu wam pokażę, gdzie można kupić te, znaczy... Albo wiesz co, chodź.
Szymek! To jest najszybsze auto, kurde, w grze.
Ale jaki Szymek? Gościu, co ty wymyślasz za imiona? Ja jestem Jogi, gościu. Bo ty na pewno się tak nie nazywasz. Jakie imiona ty, gościu, wymyślasz?
Nie wiem.
No właśnie. Co jest? Gdzie ja? A. Teraz idziemy po spadochron. Znaczy, <laughs> gościu, Jogi, co ty... Co to było? A piesek. Teraz ten. Jedziemy po jetpack. Jak chcecie zobaczyć, gdzie on jest, no to właśnie teraz ten. Oj. Tylko że oczywiście ja, Jogi, jestem pijany i nie umiem kierować.
Tak?
Tutaj jest jetpack. O, widzicie? No i to chyba nie ma ammo, znaczy, no. Co jest? <laughs> Lolek, coś ty zrobił, człowieku! Dobra, to jedziemy, dobra! <laughs> O nie, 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 nie! O nie. O no, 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 lo, tro, lo, lo.
Szymek, co się ze mną stało?
Ale gościu, jaki Szymek, typie, no! O co ci chodzi? Jaki Szymek, typie? Co ty za głupie imiona wymyślasz? Powiesz ty mi? Weź takich imion nie wymyślaj, bo to mnie zaczyna irytować. Znaczy, a nieważne, kis. Po prostu mnie zaczyna denerwować powoli. Dobra. Weź wysiądź, Lolek.
Dlaczego ja się tak zbagowałem?
Lolek, wysiądź. Lolek! No dzisiaj już kończymy odcinek z moim pieskiem i z panem Lolkiem. Jak chcecie więcej od takich odcinków, to zostawcie 5 łapek, 2 lub 10 lub jedną łapkę w górę. To będzie więcej odcinków z Lolkiem. I muszą być 4 subskrypcje, jeśli chcecie inną grę. To pa! Znaczy, no nieważne.
A my lecimy... <laughs> Nie wiem.
To po prostu cześć.